Powiedzieć w takim razie, jakim aktualnie samochodem się pan porusza?
Audi A4 Quattro.
A czym się pan kierował przy zakupie tegoż?
Ponieważ to są, dla mnie to są niesamowicie niezawodne samochody po pierwsze, a po drugie jest bardzo bezpieczny ten samochód. 4 gwiazdki Euro NCAP, a napęd 4x4, także przy tej ilości kilometrów, którą ja pokonuję rocznie, to był bardzo, bardzo dobry wybór.
No są tu argumenty. Jak pan uważa, jakimi kierowcami są Polacy? Czy bywając za granicą zauważył pan jakąś istotną pewnie różnicę albo nieistotną w kulturze jazdy, w zachowaniu się na drodze?
Ja myślę, że przede wszystkim uprzejmość i wyrozumiałość. Tego brakuje. Jedna sprawa, druga sprawa, mi się wydaje, że polski kierowca wsiadając do samochodu za kółkiem myśli tylko o sobie, a też trzeba myśleć o innych, bo nie jesteśmy sami na tej drodze. A po trzecie, duża nieumiejętność jeżdżenia na autostradach, na drogach ekspresowych, zajmowanie lewego pasa, prawego, no takie rzeczy nie powinny być.
A może pan powiedzieć, jak długo pan ma prawo jazdy i czy uważa pan, że pan jest dobrym kierowcą?
No ciężko mi powiedzieć, czy ja jestem dobrym kierowcą, bo to nie ode mnie zależy, no. Mogę powiedzieć, że mam przeszło 300 tysięcy kilometrów przejechanych, ale kilometry nie mówią o umiejętności kierowcy. Praktycznie prawo jazdy zrobiłem od momentu, kiedy mogłem robić. Praktycznie mając 16 lat już zdawałem kurs, a do egzaminu przystąpiłem mając 17 lat, także bardzo szybko się z tym pospieszyłem. Także prawo jazdy już mam prawie 9 lat.
Aha, a jakieś rady dla kierowców?
Początkujących? Ja myślę, że przede wszystkim, żeby nie wierzyli w to, że po otrzymaniu tego kwitku, tego plastiku, wcale nie jest się dobrym kierowcą. Ja tak samo myślałem, wiem teraz, że jestem głupi, bo i myślałem, że naprawdę znam to wszystko, że umiem prowadzić. To nie jest prawda. To nie jest prawda, to są naprawdę lata, mnóstwo sytuacji niebezpiecznych, z których kierowca wyjdzie. To dopiero uczy i kształtuje odruchy i te rzeczy, które powinno się robić za kierownicą.
Rozumiem, a na koniec może jakaś śmieszna sytuacja związana z samochodem, nie wiem, 5 mandatów w ciągu jednego dnia na przykład. <laughs>
Przerażająca?
Praktycznie bez horrorów.
Horrorów, nie?
No w sumie źle wspominam mój wypadek z udziałem dzika. Wybiegł mi dzik na drogę, uderzyłem tego dzika, wpadłem w poślizg. Niestety uderzając tego dzika zepsuł mi się system ESP, także nie mogłem kontrolować tego poślizgu, wylądowałem w rzeczce, a dzik po prostu sobie wstał i poszedł dalej, także nie bardzo niemiły był.
Którego tak bywa. To dzięki bardzo.